Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Polskie Windy Extra. W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Warszawy. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od e, windy z Ramp i windy S N O w bloku mieszkanym na Majowej jeden przez trzy.
Jedziemy osiedlówką w bloku mieszkamy na Majowej jeden przez trzy. I patrzcie, patrzcie, coś zrobili. Zamiast oświetlenia nie jest to. Jedziemy ogólnie z Rambikiem modernizacji. Dziewiąta. I taki na osiedle Brunno, tam na Wysockiego, a tam dalej na osiedle Ruda. Teraz ogólnie tak, zaprosimy w parter i przejdziemy się S N-em. Czekamy. Pojechała osiedlówka, a teraz przełączymy nowego S N-a. Tam mamy maszynownię. Tam ogólnie ja nie byłem, ale na... Ech. No i nie widoki na... Tam dalej mamy Majową pięć, a tam to jest y, Żerań. Tu był Zrabik. I teraz czekamy na Seno. Jest przy. Dobra, się jest Łopuszyn ten drykiel. Proszę bardzo. Jedziemy S N-em. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty. Tutaj chyba była meblówka, która ona w dwa tysiące dwudziestym wymieniono. Na szczęście tamta została. Tutaj takie przyciski niebieskie. Czwarte. No. Mam pierwsze. U mnie tam ludzie są, więc nie ma co tam nagrywać.
Teraz przejdziemy się dwoma windami Vento. W bloku mieszkamy na Korsaka jeden w klatce jeden.
Jedziemy windą Vento w bloku mieszkalnym na Kosarskiej jeden w klatce jeden. Mam tutaj yy, nową windę Vento z drzwiami od osiedlówki. No, dobrze ogólnie, że tutaj mamy y, taki panel, lustro. Cześć. Przywołamy ją na parter. No bo to jest... Y, i przywołamy drugi dźwig, bo on znajduje się chyba na dziesiątym albo jest na parterze. Bo ten ogólnie był na parterze. Ale wolny. Mam dziesiąte. Dycha. Dobra, teraz już jedzie. Pojechał. Teraz mam drugi. Tutaj widoczek na Pragę. Tutaj mamy, a to jest, tutaj mamy jeden z najdłuższych bloków w Polsce. Kijowska jedenaście. My teraz czekamy na ten drugi. O, co się tutaj? Także czekamy na ten dźwig. Już przyjechała. Gong jest. Jedziemy na parter. Kabina monitorowana. Rok produkcji dwa tysiące dwunasty. Tak jedziemy kolejnym ventem. Ona pochodzi, uwaga, z dwa tysiące dwunastego, czyli do dwa tysiące dwunastego jeździła osiedlówka i ona została zmodernizowana przez Vento i to jest ogólnie cały czas. Tylko że tutaj ogólnie jest gong. To ciekawe. Bo w tej drugiej windzie nie było, a tutaj ogólnie jest. Ach, po prostu fajny, nie fajny dźwig, ale możemy przyjechać, bo i tak to myślałem, że to są zręby, ale to nie są ogólnie zręby. Ale to nic, i tak, że dobrze, że dostaliśmy się do bloku. Pierwszej party. O Boże, jak trzęsie. Uwaga, gong, zaraz będzie.
Teraz przejedziemy się dwoma windami z ramp zmodernizowanymi przez Vento w bloku mieszkalnym na Wiosennej dwa w klatce numer dwa. Zaczniemy od prawej windy.
Jedziemy osiedlówką w bloku mieszkalnym na Wiosennej dwa w klatce drugiej. Jest ona po modernizacji przez Vento. Zmodernizowano ją w dwa tysiące czternastym i z falownikiem. Mamy tutaj generację trzecią. Z nową sklejką. Jezus Maria! I te drzwi ogólnie myły. Ale taka wolna jest. Jezus Maria. Dodają falownik. Dźwigi. Dziesiąte piętro. Czekajcie, pokażę wam jeszcze chwilę. Co pojechał? Też mamy drugi. No, niebiesko się świeci, tu mamy maszynownię.
Teraz czekamy na lewy dźwig.
Tak, tu mamy maszynownię. Dźwigu. Widoki na Pragę. A my teraz czekamy na drugiego zręba. Tutaj drzwi, ale zamknięte, ale... O, i co ciekawe, mam tutaj przy windzie oryginalną tabliczkę od Zręba. Co ciekawe. No także czekamy mniej więcej na tą osiedlówkę. Już przyjechała osiedlówka. No, taka sama jak obok. Jedziemy na parter. O, i rozkazywać się z kasztami. Jedziemy. I tu również zrobi. Co? Ty gdzieś dopiero co się włączył. Czekajcie, rok budowy. Chciałem, kiedy ona zmodernizowana? W czternastym będzie zmodernizowana, czyli yy, dwa tysiące czternastym zostały zmodernizowane te zręby. Również z falownikiem. A adres to jest Wiosenna dwa. Jakby co? Jak wy nie wiecie, gdzie jest ten blok, to blok to jest Wiosenna dwa, na której yy, są dwie windy z ramp. No i właśnie ogólnie teraz jestem w klatce drugiej i tutaj ogólnie yy, są dwie osiedlówki. Tylko że po modernizacji niestety przez Vento.
Mam parter. O! Znowu? Mamy osiedlówki na Wiosenna dwa. Tutaj wniosku zobacza, więc idziemy dalej.
Teraz przejdziemy się dwoma windami Vento w bloku mieszkalnym na Alei Tysiąclecia sto pięćdziesiąt jeden w klatce numer dwa. Najpierw przejdziemy się lewym dźwigiem.
Jesteśmy w bloku Alei Tysiąclecia sto pięćdziesiąt jeden w Warszawie. Mam tutaj nową windę, dwie windy Vento. Jesteśmy ogólnie w klatce drugiej. Takie same Vento to jest było na Korsaka jeden w klatce pierwszej. Teraz jesteśmy ogólnie w klatce drugiej. Właśnie na ulicy, na Alei Tysiąclecia sto pięćdziesiąt jeden. Też ogólnie ma drzwi zrębowskie. Niestety. No cóż, ale to nic. Ale dobrze, ogólnie jakby ta druga winda to byłaby osiedlówka. Dziewiątej dycha. Mam dziesiąta. I ten gong.
To jest na tablicy. Więc pojechał. Przełom drugi.
Jak widać, drugi dźwig nie był na dziesiąte, więc musimy chwileczkę poczekać.
Tutaj mieszkania. Tutaj maszynownia dźwigów, a my teraz czekamy na tą windę. Tutaj mamy widoki na Pragę. A tu mamy jeszcze jeden blok, a tam, e, znaczy tam jest ulica Wiosenna dwa, a tam mamy bloki na ulicy Bastowickiej. Tam widać Stadion Narodowy. A teraz my czekamy na ten dźwig, także będę się dowiedzieć, jak on przyjedzie. Mam już dźwig. Jedziemy na parter. To jest też fajne.
Myślałem ogólnie, że to są osiedlówki, ale jak widać nie są to już osiedlówki, tylko jakiś nowy złom. Vento.
Rozkazywacz. I taki panel od Vento. Mamy lustro, siema. I tutaj jest kamera oznaczająca, że winda jest monitorowana. Dobra. No niestety, ale może być, tylko że dobrze, że mają zręba. Ale z którego roku pochodzi? Parter. Mamy parter.
Parter, wyjście z budynku.
Tutaj. Są to dwie windy Vento na Alei tysiąc sto pięćdziesiąt jeden w klatce drugiej. A na koniec przejedziemy się windą Schindler. W bloku mieszkamy na Jagiellońskiej jeden A w klatce numer cztery. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Już kolejny film już niedługo. Dziękuję z Was i cześć!